Dzisiejsze spotkanie organizowane jest po raz pierwszy, ale mam nadzieję, że już na stałe wpisze się w nasz kalendarz powiatowy. Przełom roku to idealny czas na podsumowanie, ale również na wyrażenie podziękowań za wszelką współpracę, za podejmowane inicjatywy, przedsięwzięcia i projekty. Szczególnie miło jest mi powitać włodarzy naszych siedmiu gmin wraz z przewodniczącymi gmin. Witam również w tym gronie panią Angelikę Modrzanowską. Szanowni Państwo, bez waszego wsparcia i zaangażowania wiele zrealizowanych przedsięwzięć nie mogłoby w pełni zaistnieć. Od tej codziennej współpracy, gotowości do rozmowy, otwartości i wzajemnej życzliwości tak wiele zależy. Mam nadzieję, że przed nami jeszcze wiele konstrukcyjnych rozmów, które przełożą się na nowe, wspólne projekty. Dziękuję również za obecność poszczegól- dyrektorom poszczególnych jednostek. Dziękuję również dyrektorom szkół, służbom, naczelnikom Wydziału Starostwa Powiatowego w Kępnie. To Państwa codzienna praca daje wymierny efekt i świadczy o potencjale powiatu kępińskiego. Są również z nami przedstawiciele podmiotów gospodarczych, naszych przedsiębiorstw, którzy wspierają naszą młodzież oraz reprezentują nasz region. Zawsze na Was, Szanowni Państwo, możemy liczyć. Obecność Państwa uświadamia mi, jak wiele osób, instytucji musi podjąć wspólny wysiłek, by mogło przełożyć się to na rozwój powiatu. By sprawnie zadziałały wszystkie procedury i cała ta machina służyła potrzebom mieszkańców naszego powiatu. W imieniu Zarządu Powiatu Kępińskiego bardzo serdecznie dziękuję za Państwa obecność.
O zabranie głosu proszę przewodniczącego Rady Powiatu Kępińskiego, pana Romana Wojtysiaka.
Pani minister, panie burmistrzu, koledzy samorządowcy, szanowni państwo. Ja przede wszystkim chciałbym za państwa pośrednictwem, mówię tutaj o mediach, przywitać wszystkich mieszkańców powiatu kępińskiego, którzy będą śledzić to wydarzenie w państwa relacjach. Szanowni Państwo, to, że tutaj jesteśmy, to jest przede wszystkim ich zasługa.
Bez przedsiębiorczości, bez zaangażowania i bez całej dynamiki wnoszącej, wnoszącej przez mieszkańców nie byłoby sukcesu tego powiatu. I przede wszystkim to spotkanie ma służyć również temu, aby podziękować mieszkańcom za, za ich zaangażowanie. Bo tak jak powiedziałem, bez tej pracy nie byłoby naszych sukcesów. Szanowni Państwo, zaproszonym gościom chcę podziękować, że poświęcają swój czas na to, żeby tutaj dzisiaj być. Czas to jest to, co mamy ograniczone. Pełniąc swoje funkcje, urzędy, mamy ograniczony czas, a Państwo chcieliście część tego czasu poświęcić, żeby się z nami spotkać, co jest bardzo ważne, bo od nas wszystkich, od pracy naszej na rzecz mieszkańców będą zależały przyszłe sukcesy. Szanowni Państwo, jeszcze raz dziękuję i mam nadzieję, że dzisiejsze spotkanie będzie takim początkiem dobrej współpracy i kontynuacją tej dobrej współpracy. Jeszcze raz dziękuję i życzę wszystkiego najlepszego w nowym roku, żeby darzył. Przede wszystkim, żeby darzył naszym mieszkańcom za Państwa pośrednictwem. Dziękuję bardzo.
Rok dwa tysiące dwudziesty czwarty to czas wytężonej pracy. Ostatnie osiem miesięcy to również praca nowego zarządu powiatu kępińskiego, którego mam zaszczyt przewodniczyć. To dla mnie ogromne wyzwanie, ale również ogromna odpowiedzialność. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję za zaufanie. Dziękuję również radnym tej siódmej kadencji i zapraszam do dalszej współpracy. Powiat kępiński przez dwadzieścia pięć lat swojego funkcjonowania zawsze stawiał i będzie stawiał na pierwszym miejscu dobro i pomyślność swoich mieszkańców. Stąd przez poszczególne kadencje jednym z priorytetów było i nadal jest rozwijanie jakości oraz warunków świadczenia usług medycznych oferowanych przez Samodzielny Publiczny Zakład Opieki Zdrowotnej w Kępnie. Kolejny priorytet to systematyczne rozwijanie i modernizowanie sieci dróg powiatowych. To również rozwijanie bazy dydaktycznej naszych szkół. Nie możemy również zapomnieć o osobach z niepełnosprawnościami. Realizowanie tak wielu zadań wymaga sporo nakładów finansowych. O sile powiatu kępińskiego może świadczyć skuteczność w pozyskiwaniu środków zewnętrznych, które stanowią główny filar w finansowaniu zadań finansowych. Dziękuję bardzo.